Cześć. Dzisiaj będziemy chcieli zapisać liczbę całkowitą w postaci binarnej, czyli jako łańcuch znaków składający się z 0 lub jedynek. Będziemy unikali operatorów arytmetycznych, czyli dodawania, odejmowania, mnożenia i dzielenia, a zamiast tego korzystali z operatorów binarnych, które chciałbym, abyś znał. Poza tym dobrze byś orientował się w systemie binarnym, więc postaram się podlinkować film z kanału Pasja Informatyki w opisie filmu. Co poza tym, może nie przyda Ci się to na co dzień, ale to zadanie potrafi się trafić na studiach, więc jeśli masz kolegów na pierwszym roku, szczególnie na pierwszym semestrze, to możesz im śmiało podesłać. A teraz wytłumaczę Ci, jak będziemy działać. Przede wszystkim warto wiedzieć, że komputer i tak zna formę binarną naszej liczby. To zadanie tak ma naprawdę tylko sprawdzić sposób naszego rozumowania. Więc ta piątka to w zapisie binarnym jest 0101. I warto mieć to teraz na uwadze. Jak będziemy to sprawdzać? Będziemy sobie robili taką liczbę 00001, czyli jedynkę binarną i sprawdzali, czy ona pokrywa się z naszą piątką. Jeśli tak, to wypluwa nam jedynkę. Później będziemy sprawdzali jeszcze raz, ale po przesunięciu o 1. Tym razem wypluje nam 0. Jedziemy jeszcze raz. 0, 1, 1 i wypluje nam to 1. I gdy czwarty raz spróbuję, to dostanę 0. Zauważ proszę, że o ile mieliśmy wcześniej 0, 1, 0, 1, to teraz mamy 1, 0, 1, 0. To znaczy, że nasza pętla będzie musiała iść nie od 0 do góry, a jednak będzie musiała, o przepraszam, będzie musiała iść od końca. Dalej chciałbym, abyśmy zrobili to jako liczbę 16-bitową. Bardzo często mówi się, że liczby całkowite są zapisywane 16-bitowo. Nie mówię, że w każdym języku tak jest, czy w każdym systemie operacyjnym, ale my to sobie tak zrobimy. Co to oznacza? Że te miejsca pamięci, które nie przechowują liczby, i tak są zapisane jedynką, tak aby ona składała się z 16 zer lub jedynek. Czyli u nas to brakuje chwilowo 12 zer. Tak powinna wyglądać nasza liczba. Ja ją już na dole programu wypiszę, abyśmy mieli z czym go porównywać. Drukuje się nam? Drukuje. Wspaniale. To teraz napiszmy sobie pętlę, która to wszystko obsłuży. Będzie to pętla for i ona będzie się wykonywała od końca, czyli od iteratora wartego 15. Czemu 15? Bo kończymy później nie na jedynce, a na zerze. A od 0 do 15 mamy 16 liczb. Tak jak od 0 do 2 są 3, ponieważ 0, 1 i 2. Ta liczba będzie sprawdzana do momentu, kiedy osiągniemy 0 i będzie zmniejszana za każdym razem.
Teraz napiszmy sobie ciało naszej pętli. If, który sprawdza, czy chcemy wyświetlić jedynkę. I to ten if będzie nam najpierw zwracał wynik tego porównania, tej operacji bitowej, czyli to jest a and jedynka binarna, którą zapisujemy w sposób taki 0b0, przesunięta i razy. To jest dokładnie to, co się dzieje tutaj. To przesunięcie bitowe to jest przesuwanie tego w tym miejscu, a and ma miejsce tutaj. Teraz sprawdzamy, czy to wszystko jest zerem, a w zasadzie czy nim nie jest, bo tylko wtedy piszemy jedynkę. Więc czy równa się 0b0. 0b0 to jest tak naprawdę taka ilość zer, nie? Nie powinno być to problematyczne. Jeśli tak, to printujemy, oczywiście bez println, tylko zwykły print, jedynkę. A jeśli nie, czyli else, to drukujemy sobie 0. Świetnie, więc sprawdźmy, czy to w ogóle działa. Ach, oczywiście dodałem tutaj printline'a, a jak już jesteśmy przy tym, to upewnię się, że tutaj jest osobny enter. Zobacz, otrzymaliśmy takie same wyniki. Załóżmy, że chciałbym sprawdzić inną liczbę. Zróbmy z tego siódemkę, bo akurat nie jest to trudne. Zróbmy teraz z tego szóstkę. Świetnie. I możemy także sprawdzić coś większego, już bez tego printa. I niech będzie to na przykład 67, o i jeszcze czwórka. Ok, mamy wynik. Sprawdzenie, czy jest on poprawny, zostawiam Wam. Mam nadzieję, że Wam się to przyda na którychś ćwiczonkach. A jeśli nie, to mam nadzieję, że po prostu zajmujecie się czymś bardziej przydatnym. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę lub subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia.